Prezes Bertus Servaas był bardzo zainteresowany tutejszą debatą. Myślę, że nawet gdyby nie urlop, to może i sam by tutaj był. On często podkreśla, wskazuje to, co w polskim prawie przeszkadza, albo inaczej, nie pomaga w prowadzeniu klubu sportowego. Ta ustawa jest, myślę, że jedną z takich właśnie. Aczkolwiek zdarzają się i inne problemy, z jakimi klub na co dzień musi walczyć, z którymi musi sprostać. Nawet niedawno wprowadzona ustawa o spożyciu alkoholu na stadionach do 3,5% na stadionach, na obiektach sportowych, która kłóci się zupełnie z drugą ustawą o wychowaniu w trzeźwości. W ten sposób my możemy sprzedawać piwo, znaczy przepraszam, sponsor nasz może sprzedawać piwo do 3,5%, ale taki kibic nie może się ruszyć z tym piwem oprócz wyznaczonego kręgu. Także tych różnych dziwnych zapisów, nad którymi trzeba dyskutować, jest naprawdę dużo. I tutaj postać prezesa Servaasa jest na pewno bardzo ważna, ponieważ on jest człowiekiem, który po całej Europie jeździ, który zna języki, który wie, jak funkcjonują kluby w innych krajach, ligi, ma kontakt z menedżerami na całym świecie. Oczywiście w szczególności w piłce ręcznej, ale myślę, że to się przekłada na każdą inną dyscyplinę.